Strasznie dużo tych nagród rzeczowych. Nagrody rzeczowe wręczają przedstawicielka firmy Paczkowski, Świtoń Paczkowski Tour, pani Aneta Wawrynowicz, pan Artur Społowicz oraz pan honorową, tak jak powiedział pan tutaj organizator. Na szczęście bez ciężkich worków paszy firmy San Hipolit. Dziękujemy bardzo. Nagrodą dodatkową za zwycięstwo w klasie P jest bilet VIP-owski na klinikę z aktualnym mistrzem świata.